W związku z tym, że premiera Football Managera 2025, a właściwie 25, bo taka będzie oficjalna nazwa, została przełożona o kilka miesięcy na marzec roku 2025, pojawia się mnóstwo zapytań, czy w FMA 2024 można grać na aktualnych składach. Oczywiście, że tak, ale pytacie mnie również, czy można grać ze zaktualizowanymi spadkami oraz awansami. Nie tylko w całej Europie, bo oczywiście to jest sprawa prostsza, ale również w niższych ligach polskich. I tutaj znowu odpowiedź jest pozytywna. Tak, można. Pytacie, odpowiadam i o tym będzie dzisiejszy odcinek, bo pytacie w komentarzach pod filmami, pytaliście na ostatnim streamie, jak to zrobić, no i pytacie również na Discordzie czy w prywatnych wiadomościach do mnie. Więc niniejszym ten odcinek będzie właśnie poświęcony aktualizacji do sezonu 2024-2025 dla Football Managera 2024. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc. No i pokażę Wam teraz, jak właśnie zagrać. Mimo że nie mamy FMA 25, to w tego FMA 25 niejako przy użyciu FMA 2024 będzie można sobie te kariery rozpoczynać. Może zacznijmy od strony FM Scout. Tutaj mamy taki plik, on Wam wyskoczy na stronie głównej, tu absolutnie nie będziecie tego musieli szukać zbyt długo. Macie taki dodatek, który nazywa się FM24 dla FMA, właściwie odwrotnie, do FMA 25 DLC. Czyli jak tu napisali twórcy, dostajemy właśnie taką namiastkę FMA 25, zupdate'owane składy, relegacje, promocje, zmiany ligowe również oraz nowych Wonder Kidów. To może przy okazji w innym odcinku pokażę Wam. Chodzi tu oczywiście o największe talenty. Plik zajmuje jedyne 11 MB, trzeba go oczywiście rozpakować, co jest bardzo, bardzo istotne. No i mamy tu oczywiście w środku kilka plików, a właściwie nawet kilkanaście tak naprawdę. Czyli mamy Transfer Update od strony fmtransferupdate.com. Mamy tu również zmienione miejsca, jeżeli chodzi o Unię Europejską, czyli zasady ligowe. Mamy również, co najważniejsze i co zaraz Wam pokażę, relegacje oraz promocje, czyli awanse i spadki już zaktualizowane na sezon 2024-2025. Mamy tu również zmiany, jeżeli chodzi o zasady różnych lig, no bo tam wiadomo, czasami się coś zmienia, Gdzieś tam się zmieniają na przykład ilość drużyn, która spada, albo jakieś tam pomniejsze inne elementy, więc to również jest zmienione. Mamy również ponad setkę nowych Wonderkidów, zawodników 14- i 15-letnich również, więc to też jest duża, duża zmiana. Będą również zmiany, jeżeli chodzi o Current Ability oraz Potential Ability, czyli jeżeli chodzi o umiejętności zawodników oraz ich potencjał. To jest bardzo, bardzo ważne. Są tu również pliki opcjonalne, takie jak możecie sobie zagrać bez kontuzji i bez zawieszeń na start. Możecie również sobie dać plik, który... Co prawda gra będzie się wciąż rozpoczynała w roku 2023 niestety, ale zostanie zmieniony wiek piłkarzy, czyli oni będą o rok starsi, czyli tak jak jest teraz, i kontrakty będą o jeden rok krótsze. No bo jest jakby rok do przodu, tak? Więc wiadomo, o co chodzi, ale to są pliki opcjonalne, wcale nie musicie ich tutaj sobie dodawać. Pamiętajcie o tym, że wszystkie te pliki wypakowujecie do folderu Dokumenty Sports Interactive Football Manager 2024 Editor Data. Na Macu wygląda to w ten sposób, też to sobie możecie sprawdzić. Jest tu pomoc dla użytkowników, którzy mają Maca i którzy mają problemy, więc spokojnie to działa. No i kiedy rozpoczynacie nową grę, to oczywiście sprawdzacie, czy macie te pliki wszystkie wrzucone. Tutaj oczywiście autor jeszcze sugeruje, aby dorzucić Real Name License Fix, czyli pliki, które powodują, że mamy poprawne nazwy zespołów, mamy poprawne nazwy różnych rozgrywek, turniejów, lig i tak dalej. Możecie sobie dorzucić również League Megapack od Timo, czyli dodatkowe ligi. Nie wiem, jak macie ochotę grać w Afryce, to tam są te wszystkie ligi afrykańskie. Mamy tutaj oczywiście megapaki graficzne, takie jak FM Trophies, czyli trofea po prostu nam się pokazują. Mamy Agents Pack, czyli agenci, prawdziwi agenci w grze. No i mamy również FM24 Increase Realism Megapack. O tym sobie poczytajcie. Tu są pozmieniane parametry. Gra jest po prostu bardziej, bardziej realistyczna. Mniej Wonderkidów, reputacje są pozmieniane i tak dalej, i tak dalej, ale to już jest na osobny odcinek. Jak chcecie, to sobie to ściągnijcie. Ale najważniejsze jest to, że macie tutaj te update'y. No i właśnie, co z polskimi ligami? Słuchajcie, takie update'y są też na innych stronach, na przykład sortitoutc.net też ma swój update, ale tamten update nie działa z niższymi polskimi ligami. Ten działa, to znaczy u mnie nie działa, nie wiem, może tam brakuje jakiejś weryfikacji albo czegoś, po prostu się gryzą ligi, bo są inne zasady i inne drużyny. Natomiast jeżeli chodzi o to, co mamy tutaj, to polecam Wam ściągnąć właśnie ten plik z FM Scout i do tego dorzucić drugi plik, który nazywa się, też jest na FM Scout, Poland Lower Leagues Level 6 for FM24 od Bartka R i Endriek i Cayetano Ra.
Chyba tak to się czyta, nieistotne, w każdym razie jest to tutaj. Polecam serdecznie, to ze sobą współgra, to ze sobą działa i co najważniejsze, w tych niższych polskich ligach też już jest aktualizacja do sezonu 24-25. Nie wszystkie te ligi piąte są tutaj, wybrane grupy, ale są. Ale są, więc lepiej mieć coś niż nie mieć niczego. Więc tu Wam od razu pokażę na moim save'ie, który grałem 2 dni temu na streamie, gdzie zacząłem karierę od zera i jestem w Drogowcu Jedlińsk. To jest piąta liga, więc tych piątych lig jest sporo. Chyba nie są wszystkie, na pewno nie są wszystkie, ale jest ich dużo, jak widać. Tutaj, więc są tutaj zaktualizowane spadki oraz awanse. To jest najważniejsze, tak? Czyli na przykład w Betclic drugiej lidze mamy Wieczystą Kraków. Wszystko jest elegancko, wszystko działa. Jeśli chodzi o polską ekstraklasę, też wszystko jest elegancko. Mamy Beniaminków, mamy Lechię Gdańsk, mamy Motor Lublin i oczywiście mamy GKS Katowice. No wiadomo, że derbów Lublina nie ma. To tak się odnoszę tylko do mojego posta na profilu VRC, gdzie troszkę ludzi się dało wkręcić. Dobra, słuchajcie, więc tak to wygląda, to działa, wszystko jest elegancko, wszystko jest w porządku, tylko z tego co pamiętam, niestety rozgrywki europejskie nie są chyba skonfigurowane tutaj, czyli wciąż będziemy niestety grali prawdopodobnie jeszcze w grupach. Jest tu faza grupowa, czyli nie mamy tutaj, chociaż nie, przepraszam, jest to zaktualizowane. Nie, nie jest. Dobra, nie jest. Bo widzę, że zespoły grają ze sobą dwa razy, czyli nie jest. Są normalnie grupy. Tak, przepraszam, jest tutaj niestety stary system rozgrywkowy, ale gdzieś na pewno znajdziecie plik, w którym już od tego sezonu moglibyście grać z tymi pucharami nowymi, tak? Z tymi fazami ligowymi, czyli z tą całą rewolucją, która się dokonała w europejskich pucharach. Tylko nie pamiętam, jak ten plik się nazywa, ale jak wpiszecie New Format, tam European Competition gdzieś w Google'ach dla FMA 24, to na pewno sobie to znajdziecie. W każdym razie tutaj tego nie ma niestety, jak widzicie, więc tu jeszcze są te rozgrywki starodawne, czyli Conference League mamy normalnie grupy niestety, no i jeżeli chodzi o Champions League, to tu prawdopodobnie też te grupy będą. Tak, jest faza grupowa, nie ma fazy ligowej, jest faza grupowa. Będzie to trzeba jakoś przeżyć po prostu przez ten jeden sezon, no albo sobie ten dodatkowy pliczek po prostu ściągnąć, znaleźć go, na pewno nie będzie to dla Was trudne i wtedy już normalnie będziecie sobie mogli grać. Czyli jeszcze raz przypominam o tym, żeby wrzucić to wszystko w dokumenty Sports Interactive, FM 2024, Editor Data i tu są te wszystkie pliki ze strony FM Scout, właśnie z tego dodatku, plus polskie ligi, ten plik się nazywa w ten sposób, PLL 1.4 2024 i tutaj wszystko jest ładnie zrobione. Jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, instrukcja jest oczywiście zawarta wszędzie, wszystko mamy ładnie napisane. Mamy również opisany ten update dla rozgrywek polskich, czyli mamy prawdziwe zasady, mamy zasady dla sezonu 24-25, mamy dodane regionalne puchary dla każdego z województw, dla klubów z czwartej ligi czy poziomu czwartego i niżej, nowe kluby, nowe stadiony, które są zrobione manualnie, nowe miasta. Mamy również dodanych zwycięzców dla pucharów regionalnych za poprzedni sezon 23-24. Mamy również wszystkie pliki tutaj, które powinny się znajdować. Oczywiście to, o czym mówiłem, czyli awanse, spadki, lepsza regionalizacja, jeżeli chodzi o spadki i awanse, chociaż to zawsze są tu problemy. No i oczywiście ligi młodzieżowe też są tutaj dodane. Także jak widzicie, U19 jest centralna liga, ale mamy też rozgrywki U19 w poszczególnych województwach, tak? No i puchary, o czym mówiłem, czyli mamy, tak jak województw mamy 16, tak mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 pucharów regionalnych. Także wszystko tu działa. Jeżeli macie jakieś pytania, to walcie w komentarzach, ktoś tam Wam pomoże, albo ja Wam napiszę, albo pytajcie na Discordzie, ale mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będzie troszkę mniej pytań i do mnie, i do nas na Discordzie, bo po co pytać, skoro dostaniecie filmik, więc w nim wszystko macie zawarte ode mnie, całą instrukcję. Jak mówię, Discord jest otwarty, mój profil VRC na Facebooku zapraszam serdecznie, no i zapraszam na naszą grupę na Facebooku Tawerna Piłkarskich Menadżerów. A za ten odcinek już Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam oczywiście na kolejne, które będą się niebawem pojawiały. Troszkę ich teraz mniej będzie. Ja mówię to przy okazji każdego filmiku, żebyście wiedzieli, tak? To jest taka moja zawsze z Wami interakcja. No chcę, żeby widzowie byli na bieżąco. Mam remont teraz w domu, więc przez te jeszcze pewnie półtora tygodnia do dwóch mniej będzie tych filmików. No ale już mniej więcej przed świętami znowu ruszymy. I do tego marca będziemy sobie kontynuowali rozgrywkę w FMA 2024. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, życzę Wam miłego weekendu, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!